Dobra, LOL 320 i dzisiaj jest nietypowy filmik. Jesteśmy Grimace razem z Szymliwem. Zaatakowaliśmy miasto, prawda?
Tak, później nagrajmy shortsa jak ten. Jak no wiesz, jak jest kod na te Grimusie.
No. No.
Albo napiszesz go po prostu w komentarzu. Jak wolisz.
No, ja zrobię shortsa na te. Jesteśmy Grimace i nasze ubrania są zakodowane takimi kodami, zaszyfrowane. Klikacie sobie tutaj tą buźkę z tym, buźkę z ołówkiem, wchodzicie tu i tutaj później wpisujecie ten kodzik, nie? Na te wszystkie elementy. No to co, idziemy zarażać, nie?
Napisz też im w komentarzu, jakie są kody na te rzeczy, bo chcieliśmy na nogi, potem na brzuch.
Ej, czekaj. Ej, wywaliło cię.
Znaczy potem, żeby brzuch był fioletowy, potem na ten brzuch. Znaczy żeby też, bo to muszą też być ręce fioletowe.
O, tu mam Grimace Shake'a, no.
I też musimy mieć po prostu kolor wybrany taki jaki spójrzcie na nasze ręce, wtedy zobaczycie, jakie musicie mieć.
Ej, a ty ciebie wywaliło?
Nie. Tak.
Nie ma cię na serwerze.
Dobra, czekaj, tylko zdecyduję kompo.
No to poczekajcie, jak Szymliw wbije.
Mega
Dobra, jesteśmy.
Proszę. Chodź do mnie.
Już zarażyliśmy osobę. Co?
No, zaraz zaczną się efekty.
On zaczął, on się...
Jeżeli zobaczycie ją przez okno leżącą tam martwa, to się nie dziwcie. Bo takie są efekty.
Grimace Shake. Czekaj, ja mu napiszę. Czekaj. Grimace Shake. Ej, ej, ja mam mega lagi, gdy...
A ja nie mam. Nie wiem czemu.
Ej, oni nam uciekają. Nie chcą się napić, Grimuś.
Bo się boją nas, bo my jesteśmy grimusiami. My grimusiami jesteśmy.
Ale my jesteśmy słodziaki.
I pamiętaj, jedyne co możemy pić, to Grimace Shake.
Dobra, chodźmy.
Nic innego.
Dobra, chodźmy tam.
Do mojego samochodu ja kieruję, wypadasz. Ja kieruję.
Dobra.
Ale pamiętaj, jedyne... Albo w sumie...
Wyjdź, czekaj. Weź, wsiądź.
Albo czekaj, można tym we trzech, zobacz, wystarczy, że użyjesz kamerę.
Dobra, do fontanny jedź.
Tam jest najwięcej. Ej, ej, dawaj, ej, ej, wróć tam, wróć tam. Ej, dawaj, wbijamy się chłopowi do domu.
Nie, no nie. Pytanie, czy on ma w ogóle otwarte drzwi. Nie, bo on ma zamknięte drzwi.
Ej, patrz, ej, patrz, wyszedł z serwera, nie ma domu.
Nawet już wiem.
Dobra, no to jedziemy do tej fontanny, bo tam są ludzie.
No wiem. Tutaj są jakieś choniki, tylko ich
Czy to jest... Tutaj jest spawn. Taksi.
No.
Ej, napij się szejka. Stój.
Macie Grimusie. Macie Grimusie, napij się.
Ej, czekaj, ej, ja jej dam.
I też dam już.
Dałem jej.
No, kolejna osoba zaraz ten. A odpaliłeś nagrywanie już?
Ej, pa. No, jest dawno. Ej, dobra. Napił się ktoś.
Wiem. Też ta osoba musi tutaj napić w czarnymi.
Dobra. Ej, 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 bardzo szybko nam zaraża, nie?
Nie, w nocy zobaczysz ten będzie. Później znajdziesz ich martwych na...
Ej, bardzo szybko nam te zarażanie idzie.
No wiem.
Więc widzowie, patrzcie kanał, obserwujcie kanał, bo się pojawi shorts.
Wędka, łowisz kilka. Tutaj. Jedyne co jemy i pijemy to ten.
Masz.
Picie to ten. Pijemy Grimace Shake'i, a jedzenie to jest to takie białe. To takie białe jest. To tylko jest. To jest nasze jedzenie.
Ej, dobra, ej, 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 dawaj wszystkim pisz Grimace Shake z wykrzyknikiem.
Ok.
Grimace Shake. Sy, h, ake, no.
G, R, I, M, A,
Ej, patrz, zamienia się, ma już efekty ona.
T, A, T, E.
Zaczyna się robić. Ej, ej.
A jak się robi wykrzyknik, bo wiesz, ja niedawno dostałem komputer.
Zrobi. Ej, patrz, ej, patrz, ona ma efekty. Zaczyna się chyba zmieniać. Zrobiła się czerwona.
A jak się robi wykrzyknik?
Musisz Shift plus 1. Shift plus 1 i masz wykrzyknić.
Okej, dzięki. Grimace, Grimace.
O nie, że tam nie dałeś. O Jezu, chy. Chy i ry.
Dobra, Jezus. Dobra, dobra.
Dobra, możemy. Czekaj.
Dobra, możemy chyba jechać, bo są zarażeni. Świezi. Już tam widziałam jakieś pierwsze efekty, bo się coś... Ej, wysiadaj! Wysiadaj, kurde.
Ona chce z nami chyba jechać.
Ej, dobra, chodź szybko, chodź szybko do tego, chodź szybko do tego auta, szybko. Szybko, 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 szybko. Tutaj chodź szybko.
Nie.
Szybko. Dobra, idziemy.
Dobra, ja swoim, ty swoim.
Oni... Ale przejęła mi auto, kurde.
No nie, no wszyscy musimy zająć powiedzieć.
Dobra, czekaj. Zostaw mi, typie, auto, ja... Ej, oni mi auta zabierają.
No, do mnie są ciągle wieże.
Dobra. Ale oni i tak się napili Grimace Shake'a, więc będą mieć efekty. Ta już widziała, ona miała efekty, jakąś czerwoną skórę miała. No kurde, dobra, chodź tu teraz. Tylko czekaj. Ej, dobra, z nami jedzie. Ej, dawaj to, ej, <laughs> ej, co ty na to, że wieziemy ją do swojego domu i patrz, o 3:00 w nocy, gdy ona śpi w naszym domu, podchodzimy i wlewamy ją Grimace Shake'iem, dawaj.
No, robimy to.
Szybko. Dobra, zamknąłem dom.
No nie, ona będzie teraz grała w kosza.
Kamery. Ale po co w kosza? Ja nie... Zobaczę, jakie kotki są.
Tutaj ona weszła.
Co za bitwa! Czekaj, ej, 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 ej,
Ona weszła na najwyższe piętro.
chodź do telewizora no i zobaczmy nowe wiadomości. Patrz.
Brookhaven TV.
Czekaj, tylko muszę przełączyć na ten program. Dobry. O, Breaking News, nowe wiadomości. Słuchamy. Z tego, co słyszę, to Grimace zaatakował ten miasto i się nazywają Szymliw, Samliw i ten. I Dawidko55. Ej, oni już wiedzą, że jest Grimace. I patrz, na oczach,
Bo ja jestem pierwszą osobą, co wypiła Grimace Shake, no i tak wejść.
a później się zaczęła cała granda.
A ty dostajesz zaklęcie dlatego. Dobra, napijemy się shake. Ej, ona chyba wie, bo ona chyba chciała ten koc na ten Grimace Shake.
Ej. Dobra, ale jak będzie o trzeciej... Ej, ktoś, chce ktoś...
Ej, bo...
Dobra, chodź, chodź.
No chodź, chodź, napij się Grimusia. Masz, czekaj.
Kwiatusia. Chodź napij się kwiatusia.
No wchodź. Ej, patrz, ma, dobra to. Dobra. Piję to, piję, dobra.
A teraz Bartek.
Ej, dobra, mam już dwie osoby w domu. Jest przekozacko.
No wiem. Później będą efekty.
Dobra. I z tego, i patrz, ej, patrz, ej, patrz na telewizor i patrz na oczach.
Tej dziewczynie będzie trzeba to wlać.
Na oczach ktoś temu typowi, który mówi do mikrofonu, wlał do pyska ten Grimace Shake'a. Patrz, co się dzieje w tym mieście.
Wiem.
Ci, tych, których zaraziłeś,
Tak, jeżeli wypijesz Grimace Shake.
ej, tych, których zaraziłeś, oni też rozdają szejki <laughs> no i się tak rozprzestrzenia ten wirus Grimace Shake.
Warto. Ja chyba jakieś 10 osób.
Czyli zobaczę, ile nagrywanie trwa.
Nie, 11 osób zaraziłem.
9. No to co, idziemy chyba na pole, nie?
No idziemy polować.
Ale jak będzie noc, to wracamy do domu i <laughs> no i wiesz, co robimy.
No idziemy do naszego fioletowego busika.
No i wlewamy do pyska mu ten Grimace Shake'a.
Gdzie jedziemy?
Co jest?
Ej, co ty zrobiłeś?
Nic. Ona po prostu stworzyła sobie dom.
A.
Dobra.
Siadaj.
Ona sobie stworzyła dom swój.
Wiem.
Ej, ona chce naprawdę te kody.
Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
No, <laughs> do fontanny jak zawsze. Zarazić jak najwięcej osób.
No, a może do jakiegoś sklepu i tam podłożymy do lodówki Grimace Shake'i, żeby to osoba.
Albo podłożymy bombę Grimace Shake i jak ta bomba wybuchnie, to wszędzie będzie rozlany Grimace Shake i później oni to będą pić z podłogi albo... Dobra?
Albo dawaj wlejemy to do tego basenu.
Dobra.
Wlewam ten.
Wlewaj.
No nie, później będzie... Dobra. On nie ma efektów, ale później jak do niego wejdziesz, to zobacz. Będą oni się zmieniali na fioletowo.
Ej, patrz, motocykl w basenie. Widzisz? O tutaj. Jakiś zatonęło, ale dobra, nie obchodzi.
O, dobra. Jeżeli tam ktoś wejdzie, to będzie cały fioletowy.
Wlewamy.
I dobra, niedługo zaraz będzie trzecia noc. Ej, na fontannie nikogo nie ma chyba.
Dobra. Ej, dobra, no to powoli chyba będziemy iść, nie?
Ale gdzie?
No do domu.
No chodźmy do sklepu, chodźmy po sklepu.
Ej, dobra, to ja podsadzę może tą bombę, Grimace.
Gdzie ona była?
No.
Dobra, mam bombę.
Albo czekaj, ja tutaj dam do wszystkich smaków.
O, patrz, ej, patrz, o tutaj jest shake chyba.
Tam.
Tylko trochę inaczej, dobra, podsadzam bombę.
Czekaj, ja tutaj wsadzę Grimace Shake, nalałem tam Grimace Shake'a.
<laughs> Grimace. Uwaga.
Tutaj
Dobra, czekaj, tylko podsadzę tu bombę i uwaga.
wlewam smaki Grimace Shake'a.
Tylko dobra, i teraz uciekaj. Bo będzie wybuch. Ja wciskam. O, czekaj, bo się skończyło.
Ja tam wlałem do tych lodów jak coś smak ten.
Dobra.
Ja tam wlałem shake'a.
Wciskam guzik. O kurde, cały sklep w tym szejku jest.
Ej, czekaj, sprawdźmy ten, czy ktoś jest w więzieniu.
Ej, ej, zrobiłeś? Ej,
Tylko musimy uważać na policję, bo oni nas w każdej chwili mogą aresztować za to, że ten. No to wiesz, to jest ręcznie zrobione.
ej, wiesz, że teraz tam w tej wieży, w tamtym sklepie Ice Cream teraz zrobiłeś lody Grimace?
Wiem, bo tam wlałem tam Grimace Shake'a.
Ej, patrz, tu chyba jest policjant, jak się nie mylę. Nie mogą nas wsadzić do więzienia.
Uważaj, bo oni się mogą w każdej chwili aresztować, bo wiesz, my tak działamy, że straszymy dzieci, a dorosłych otruwamy i dzieci też, jeżeli jednak się ich nie zauważy.
No to patrz, patrz. To się tak dzieje, że otruwamy dorosłych,
Jest prawdziwa
później dorośli dają te szejki dzieciom i się zamieniają. Cała rodzina się zamienia w Grimace, nie? Ej, to jest przekozackie. Ej, dobra, no to... Ej, dobra, to wracamy do tego domu. Bo za godzinę będzie 3:00 w nocy.
Jestem.
Ej, dobra, to chodźmy do domu. Bo za godzinę będzie trzecia w nocy.
Wiem.
A musimy wlać do pyska naszym pierwszym ofiarom.
Ale już my zrobiliśmy ile ofiar, człowiek. Jakim pierwszym? Ty gadasz.
Dobra.
My zrobiliśmy więcej.
Dom jest zamknięty, chodź.
Dobra.
No i teraz szukamy.
Czekaj, nie wiem, czy jej tego nie wlałem do ust, gdy byliśmy wcześniej tutaj, ale chyba to zrobiłem.
Szukamy ich po całym domu teraz. Ale mogli zrobić reset charakter i teraz. No. Gdzie jest?
Ej, nie, bo ja nie wiem, czy im tego nie wlałem do ust wcześniej. Znaczy, nie wiem, czy do jednego... Nie wiem, czy nie podeszłem do tej baby i tak nie wlałem tego do buzi.
Ej, no nie ma jej nigdzie.
Tak, dałem jej to i ten.
Ej.
I właśnie zobacz, zostały ślady po niej.
Ej. Ej, nie ma jej nigdzie, dobra.
Ślady zostały. Ej, bo ślady po niej zostały. Bo ja jej to wlałem do gęby.
Ta? Ta?
Bo ja tej dziewczynie to wlałem do buzi.
Ej, ej, dobra, przy naszym domu podsadzam bombę, aby Grimace Shake był. Dobra, uwaga. Pum! I teraz pełno Grimace Shake'ów jest rozlane. Dobra. Jest.
W ogóle co tutaj robi koń?
Nie wiem. Ej, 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 wlej mu do pyska. Ej, wlej, ej, daj mu tego. Te Grimace Shake'a, by się napił. On też będzie Grimace. On będzie Grimace.
Nie, no się tylko otruje.
Ej, ej, on będzie Grimace, ale w kształcie konia.
Nie, jedynie on się otruje, bo to działa tylko na ludzi. Jedynie później zniknie.
Napił się?
Tak, wlałem później zniknie, bo zostawiam tylko po nim ślady.
Dobra. No to ja będę oglądał. To będziemy...
Dawaj, włącz drzwi.
Oglądamy ten Breaking News. Chyba.
O. Kolejne osoby zostały zarażone.
No to sobie oglądamy teraz telewizję. Przełączyliśmy.
Kolejne osoby zostały zarażone.
Ej, ej, <laughs> nieźle się nasz wirus rozprzestrzenia. Ile już jest? Ej, ej, masz ten... Czekaj.
Nawet niektóre osoby tam wyszły, a widzisz, tam niektóre osoby wychodzą z ice cream, no i oni ten, bo im to ciepło z buzi, potem dają, bo wiesz, no to ta kasjerka im rozdała lody, tylko że z tym, co trzymam w ręce.
Ej. Ej, masz... Ej. Ej. Ej, dobra. Ej, to masz telefon i na tym telefonie jest taka specjalna aplikacja, która pokazuje nam liczbę zarażonych jako Grimace. No to sprawdź, ile jest zarażonych na tej aplikacji.
Już 28 osób poszło do szpitala i 50 osób zostało zarażone.
Ej, no to nieźle, no to już mamy z dwusetkę dotkniętych naszym szejkiem.
No tylko, nie, wszyscy poszli do szpitala, tylko ten. Tylko nie wiedzą doktorzy za bardzo, jak ich wyleczy, bo im to ciągle cieknie z buzi. Nie kończy się to cały.
Ej, ej, a...
Więc, bo to wiesz co? Bo to, ja to do lodów wlałem. Ja to do lodów.
No wiem. A ja tam jeszcze podłożyłem bombę Grimace Shake i wszędzie się porozlewało.
Wiem. No i właśnie tylko to posprzątali, no i to był minus. No i potem to jakaś osoba, no i wszyscy tam pili te.
A...
No i potem też tam byłem w magazynie, no i tam też wlałem ich zapasy do lodów. Nie no, tak naprawdę lodów nie wymieniali i tam nie byłem w magazynie, ale tam. Ale wiesz, co się stało?
Co?
Halo.
No? Co?
Tam wlałem do lodów i wszyscy co wypili, a wszyscy zjedli jakiegoś loda, to później wylądowali w szpitalu, bo im cały czas cieknęło z buzi Grimace Shake.
Ej, a mieli obok kibel, aby żygać do niego tym?
Nie, cały czas na łóżko i na ubrania. I prawie wszyscy mieli koszulkę.
Ej. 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 Ej, a jak usypiali, jak spali, to też im ciekło?
Oni nawet, znaczy ten, cały czas im ciekło. Znaczy tak sobie ten, znaczy później, znaczy po prostu już niektóre osoby, już dwie osoby od tego umarły niestety, bo mają teraz zamiast krwi, wiesz co oni mają zamiast krwi?
Co?
Grimace Shake.
Czyli my też mamy, tak?
Tak, bo nie, no, bo ja byłem, bo ja ci to dałem.
Czyli całe serce mamy fioletowe, tak?
Nie no, tak naprawdę wszyscy są w szpitalu, już tyle osób poszło do szpitala przez to, że o człowieku.
No widzę. Dobra, mam tą aplikację, zainstalowałem ją, no i faktycznie pokazuje mi statystyki naszej eskapady.
No wiem.
Ej, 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 zrobimy sobie selfie?
Już tyle osób wylądowało jeszcze.
Dawaj. Dawaj, zrobimy sobie zdjęcie wspólne.
No dawaj. Mi zdjęcie.
<laughs> Uśmiech! Psiu!
Ale ja się cały czas uśmiechnięci.
Dobra. Zrobione zdjęcie, będziemy mieć na pamiątkę.
Wiem.
Ale pamiętaj, nigdy nie, <laughs> pamiętaj, ale nigdy nie odinstalowuj tej aplikacji. Nie?
Nigdy jej nie odinstaluję. Ej, czekaj, przyszło mi powiadomienie.
Od niej?
O, przyszło mi powiadomienie, że kolejne osoby ten. Że nie zauważyli wciąż tego, no i nawet, znaczy, że kolejne 50 osób już setki ludzi jest zarażonych.
Ej, no to dzień śmieci.
Widzisz?
Patrz, widzisz? Ej, patrz. Tam, ej, dobra. Ej, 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 co ty na to, że wyniesiemy worki, ale w tych butelkach, nie?
No. No.
Wlejemy ten Grimace, dawaj. Dobra, to przygotujmy te butelki, wlejemy, wsadzimy tam do worka i później to się napiją.
No.
To ja już
Czekaj, muszę wylać, to wziąć. Czekaj, bo miałem pokoli jakiś znalazłem. Ej, czekaj, albo też podmienimy tak, chodźmy do sklepu i te rzeczy, co tam były, wlejmy do nich Grimace Shake, okej? Ja pójdę do sklepu i tam wleję Grimace Shake.
No.
Znaczy do wszystkich tam napoi wleję.
Dobra, to czekaj, dobra, przygotowałam butelki i teraz wlejam tego Grimace Shake'a.
Ej, no dobra, chodźmy do sklepu szybko.
Dobra, wlałem.
Wlejmy tam Grimace
Dobra, wsadzam do worka wszystkie i dobra, wynoszę na pole teraz.
i tych napoi i Grimace Shake.
Dobra, i tutaj teraz zostawiam ten worek, aby śmieciarka wzięła i żeby się później napili tego.
Dobra, pierwszy chodźmy do sklepu, okej?
No.
Nalejemy tam do wody, do wszystkich napoi, co tam są, lejemy tam i energię też.
O, jest tu ktoś, ale dobra.
No, tak zrobimy, że tam wlejemy Grimace Shake.
Ale... Ej, o kurde, ile tu jest zarażonych. Ej, patrz, ile tu chodzi. No, dobra, udajemy. Patrz, patrz, ile tu chodzi. O, patrz, nawet tutaj z Grimace na desce jeździ. Wszyscy tu są pozarażani, nawet policja chyba się zaraziła, nie? Tu nawet żadnej pomocy nie ma, nie?
No już nie ma lekarstwa. To nawet lekarstwa nie ma człowieku.
O, oni i teraz, jak przyjedziemy, to się założę, że ten wirus został wykryty on został umieszczony na liście globalnych wirusów, nie? I pewnie będą na całym świecie już mówić o tym wirusie.
No. Czekaj, chodźmy. O, na lody też nalejmy, dawaj.
O chipsy!
Lody.
Batoniki są nawet. O, pizza! No właśnie, pizza.
O. No i do chipsów wlejmy to. Czekaj, tutaj zamknijmy.
Owoce. Banany.
Czekaj, wezmę sobie taśmę. Dobra, zakleiłem taśmę.
Ej, patrz, tu jakiś biedny. Masz.
Może.
Biedactwo, masz. Masz.
No.
Masz Grimshake'a. Ja ci mogę wszystko dać, nie?
No.
Ja ci mogę nawet głowę oddać.
No do mleka to wlej. To. Nie masz psychiki, tylko przecież wlej do mleka. Dobra.
Ej, dobra, dałem jej ten.
Wleję.
Ona jest biedna.
A ja wlałem do energetyka tego.
Jakby co, to dałem jej ten. Tutaj są napoje.
Wiem, a ja do energetyka wlałem tego. O, tego. Grimy Shake'a.
No. I dobra.
Do coli też?
No do wszystkiego, nie? No. Dobra. Ej, robimy drugą część, dobra? Później, kiedyś, nie wiem.
No.
Możemy zrobić...
Dobra, do wody jest wlane, tylko żeby to nie było podejrzane, to jeszcze zamknę to wszystko.
Jak zostawicie z 1 lub 2 lajki, robimy drugą część z Grimace. Z Szymliwem. I w komentarzu, w opisie będą nasze nazwy z Robloxa, więc jak chcecie z nami zagrać, dodajcie nas i podamy nam.
No, my przyjmujemy zaproszenia, przyjmujemy zaproszenia.
No.
Też tam wpisz im ten.
Ej, patrz, tu straż jest nawet. Oni tu jeżdżą. Czekaj.
Wiem.
Dobra, nie pokazujmy może się.
Tak, tylko zamkniemy to wszystko, bo ten.
Czekaj.
Już zakończyłeś?
Co? Co on
I nawet, czekaj, nawet do toreb, nawet do torebek.
Ale co mam zakończyć?
Czekaj, musimy wszystko polać.
Ej, czekaj. Ej, poczekaj, bo tutaj mam... Ej, tu jest jakaś osoba, poczekaj. Ja jej dam tej Grim Shake'a. Czekaj. Nie uciekaj.
On się nas boi, bo mnie...
Ej, patrz, ona tu jest, ta biedna. Ej, weźmiemy ją? Czekaj.
Nie!
Wysłano wiadomość. Ej, patrz, ej, tutaj... Ej, policja tu jest, uważaj. To jest policja.
Nie! Ona się na nas gapi, bo chyba nie daliśmy.
Tutaj jest biedna. Uważaj, celuje w nas.
No nie! Uciekaj! Uciekaj!
Strzela w nas! Szybko! Goń do auta!
Uciekaj, szybko! Wjeżdżaj do mojego bunkeru, szybko właź, właź, właź. Uciekamy. Bo to było przez nas.
Ej, patrz, zastrzeliła ta policjantka tamtą.
Bo chodził.
Ej, wiesz co by się stało, gdybyśmy zginęli?
Dobra, dobrze, że uciekliśmy, kurde.
Byśmy się później przemienili w jagody. Znaczy te, z naszego serca, by się nam zrobiła taka dziura w brzuchu i by tam było jagoda.
O kurde, tu straż pożarna. Dobra, więc... Dobra, sprawdźmy wiadomości.
No, już chyba coś...
Żeby nam...
Nie, czekaj, jeszcze nic nie będzie, wiesz dlaczego, bo jeszcze nikt nie poszedł do sklepu, ale później będzie.
Ale czekaj. Ale mówią, że ten wirus został zauważony na całym świecie. <laughs> Na całym świecie już wiedzą o tym wirusie, wiesz?
No wiem.
No i teraz będą próbowali odnaleźć lekarstwo. Ej, co ty na to, że w następnym odcinku włamiemy się do laboratorium i musimy ich powstrzymać przed robieniem jakiegokolwiek lekarstwa? Co ty na to, dobra?
No, no.
Albo nie wiem. Dobra, więc no. Bo tam jakiś typ, ale dobra. Więc
Nic tam nie zrobię moim zdaniem.
żegnajcie. Miłego no i napiszcie w komentarzu hashtag Grimace Shake. Przypnę serduszko. I naura, widzimy się w następnej części.